Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zmienić dźwięk powiadomienia w Samsungu Galaxy Z Flip sześć. Pokażę Ci także, jak możemy skorzystać z niestandardowego dźwięku powiadomienia. Najpierw, jeżeli chodzi o zmianę dźwięku powiadomienia, musimy udać się do ustawienia i następnie w ustawieniach przechodzimy do dźwięki i wibracja. Następnie tutaj mamy dźwięk powiadomienia. Jeżeli tutaj wejdziemy, pokaże nam się lista różnych dzwonków, które możemy sobie ustawić, dźwięk, dźwięków notyfikacji. Ehm, oczywiście po wyborze możemy po prostu cofnąć i to w zasadzie tyle. Natomiast jeżeli chcemy skorzystać z niestandardowego dźwięku powiadomienia, no to standardowo niestety nie ma opcji dodania własnego dźwięku. Natomiast jest pewien sposób, który pozwala nam na przynajmniej w pewnym stopniu dodać własny, powiedzmy, dzwonek. I aby to zrobić, musimy, musimy pobrać pewną aplikację, która nazywa się Zedge. Chodzi o tę aplikację, musimy ją zainstalować i dzięki tej aplikacji będziemy mogli skorzystać z dosyć sporej biblioteki różnych dźwięków bądź dzwonków, które możemy sobie ustawić na tym telefonie. Także kiedy już zainstaluje nam się ta aplikacja, to ją otwieramy. Oczywiście aplikacja jest darmowa, a przynajmniej wydaje mi się, że większość rzeczy jest w tej aplikacji darmowych. Następnie klikamy na Accept and Continue. Tutaj musimy nacisnąć Accept i tutaj wybieramy, czy chcemy zgodzić się na powiadomienia. Możemy nacisnąć Not Now, aby się po prostu nie zgodzić. Następnie naciskamy na krzyżyk w prawym górnym rogu i w tym miejscu e, musimy wybrać sobie Notification Sounds, czyli dźwięk powiadomienia. E, następnie, jeżeli chcielibyśmy tutaj na przykład wrócić w przyszłości, no to musimy nacisnąć na te trzy paski w prawym, e, przepraszam, w lewym górnym rogu i tutaj oczywiście to wybieramy. Następnie tutaj mamy różne właśnie dzwonki, które możemy sobie e, sprawdzić i ustawić. Możemy sobie jakiś wybrać, nacisnąć play, aby go odsłuchać. I jeżeli jesteśmy pewni, że chcemy właśnie skorzystać z tego dźwięku, no to naciskamy tutaj opcję pobrania z tą strzałką. I następnie wybieramy Set Notification, żeby ustawić to jako dzwonek, dźwięk powiadomienia. Teraz musimy zapewnić uprawnienia do zmiany ustawienia systemu dla aplikacji. Następnie cofamy Notification Sound Updated, czyli dźwięk powiadomienia został zmieniony. Wracamy do dźwięków powiadomienia i mamy tutaj nasz nowy dzwonek, nasz dźwięk powiadomienia. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.